Ahoj!
Ahoj, dobry wieczór.
Dobry wieczór. To co, zaczynamy podsumowanie dnia numer dwa. Dnia, w którym coś wydarzyło się specjalnego. Nie, może zacznijmy od tych technicznych danych Dzi- z dzisiaj. Po pierwsze, przejechaliśmy ponad sto dwadzieścia pięć kilometrów.
Nocujemy za Kijowem. Jesteśmy za Kijowem i byliśmy też...
Kijowem, nie, Kijowem, faktycznie to jest Kijów.
<laughs> Kijów. I byliśmy jeszcze w tych, w...
E,
Jak to się nazywa? Ry... Ratajach. Rataj... W Ratajach byliśmy jeszcze.
a w Ratajach, w Zdunkach, niby jeszcze jakichś chyżych górach i takich różnych rzeczach. Ale, ale z tych technicznych, ja jeszcze jestem przy nich. Po pierwsze, średnia prędkość to już ponad szesnaście i pół na godzinę, czy prawie siedemnaście. Po drugie, e, co tam jeszcze? A, rekord temperatury dzisiaj padł i rekord prędkości. dwadzieścia osiem i pół było na, na, jako temperatura i ponad pięćdziesiąt cztery na liczniku jako prędkości. Więc to z takich rzeczy technicznych podsumowanych.
Trzy stopnie wczorajszej nocy, więc amplituda jest też, też rekordowa.
<laughs> Tak, re- rekord zimna też.
Amplituda.
No.
A oprócz tego
Choinka. Najważniejszy temat.
to jest święto choinek. Dzisiaj w całych Czechach świętują choinki.
Ale tylko szczyty choinek świętują, bo reszta to jest wydana na pastwę drwala i jest goła, tak.
Jest goła, jest po prostu goła. Jest jej zimno i się trzęsie z zimna, bo jest cała ogołocona i został tylko taki pniak, obdarty z kory nawet i, i wszystkich gałązek.
No. A na samym szczycie zostało, są powieszone jakieś te girlandy czy, czy, czy bibuła i wokół zbierają się Czesi, całe miejscowości na centralnym placu, stawiają tą, patrzą tak jak strażacy, haśnice, haśnicy stawiają tą, tą choinkę na, na szczyt i tak ją podpierają drabinami. I jak postawią, to biją brawo, a później w tych większych miastach, co widzieliśmy w Kijowie, <laughs> e, zbierają się i śpiewają wokół niej, tańczą, tam mają jakieś instrumenty w tych ludowych strojach z takim niebieskim fartuszkiem.
W Kijowie, tak. Grupa około trzydziestu właśnie mężczyzn, wszyscy ubrani właśnie w białe takie fartuszki z niebieskimi zdobieniami. Każdy, tak, każdy jednakowo ubrany, jednakowy uniform i wszyscy śpiewali te same pieśni. Młodzi, starzy. No.
No, a jeśli chodzi, dobrze, z największych zdziwień kulinarnych mamy dzisiaj coś. Dzisiaj jak zwykle zupa czosnkowa była w, u ciebie. Przed godziną dwunastą pierwsze piwo. Ja jeszcze piłem tą kawkę po wiedeńsku jako miłośnik C K Monarchii z bitą śmietanie, z bitą śmietaną. Och, ale to był smak. Chociaż wiesz, to, ta, ta śmietana była trochę zimna, a kawa była ciepła i to takie było trochę letnie. Co tam jeszcze? Rosołek mi wpadł do, do picia. No i najlepsza rzecz, to po południu jadłem te brambury, te knedelki, knedliki, knedliki, knedliki z tym, z Z jagodami, posypane dużą ilością cukru i chyba z mielonym makiem.
A kne, knedelki, knedliki. Na festiwalu koni. To był festiwal, gdzie ludzie zbierali się i latali na koniach po jakimś polu i skakali i przypinali sobie medale, że zdobywali jakieś tam nagrody. No i
No, wchodzili, wchodzili po parówki do środka. <laughs>
tak, i był sklepik, gdzie sprzedawali jedzenie za dwie dyszki, mniej więcej dwadzieścia złotych z koron czeskich. E, I można było kupić takie odgrzewane w mikrofalówce. Ja kupiłem kartofle, czyli brambory.
Brambory.
Brambory to są kartofle. E, <laughs> pyry.
To pyry. Wielkopol- Wielkopolska.
No i jeszcze jakąś kurczaka i tam jakąś surówkę. Dało się tym najeść, było fajnie, były konie, dużo ładnych koni.
Bo i były właścicielki też koni.
No. I były też właścicielki koni.
Nie brzydsze niż konie.
No, no, no tak, konia, czeskie koniary.
Często. <laughs>
Czeskie koniary.
Czeskie koniary. Co jeszcze? E...
Bardzo dużo krzyży przy drodze, bo mijaliśmy ich je co, co nie, co dwadzieścia minut był kolejny jakiś krzyż, betonowe, naprawdę wysokie.
A, myślałem, że tam, że, że ktoś zmarł przy drodze. Nie, to takie, takie były tradycyjne.
Nie, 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 takie tradycyjne, takie.
No. W ogóle to jest tak bardziej religijnie.
To,
Dzwony dzwonią rano i budzą na przykład mnie o szóstej.
no tak, wszystkie te stare miejscowości są bardzo dobrze zachowane i jednocześnie są zachowane te e, i kościoły, i takie jakieś stare dworki. E,
Zamków jest pełno tych renesansowych. Co miejscowość to zamek. To taki renesansowy był malowany naściennie, takimi czarnym, e, czarną farbą, z takimi różnymi wzorami. E, Stawiki, parki. No i te, te centra miast są świetne. Co prawda wszystkie drzewa wycięte zwykle w centrum, więc jest patelnia, ale, ale jest dużo ludzi i są turyści, turyści z Polski nawet, których spotkaliśmy.
mhm.
I, i co? I lody ludzie jedzą, i kawę piją, no i oczywiście piwo. To już od godziny jedenastej, jak ci, jak ci strażacy, którzy po, po postawieniu tej jodełki tam na szczyt przyjechali do naszej knajpy hospody, który przed dwunastą, jedenasta trzydzieści już pierwsze piwka.
O dwunastej godzinie to może. No to ba- bardzo szybko, a może przed choinką właśnie wypili sobie piwko.
A może przed choinką, żeby się tę choinkę lepiej stawiało.
<laughs> No tak, tak, pierwsze, pierwsze piwo.
No. I z takich jeszcze rzeczy, co mi dzisiaj przychodzą do głowy, no to przede wszystkim te widoki. Kurczę, o widokach nie ma co opowiadać, lepiej jest je pokazywać, ale no to jest jakaś Toskania, Florencja, jedzie się, co prawda jest cały czas pod górkę <laughs> albo z górki, ale, ale no te widoki to są tych drzew kwitnących na biało, pachnących.
Dużo rzepaku, dużo jakichś takich. Tak, też wiśnie kwitną w tym czasie. Chyba to są wi- wiśnie, bo kwitną na różowo. Bardzo piękne kwiaty mają i, i jest to naprawdę fajne.
A wątek motoryzacyjny. No dzisiaj też były, udało się upolować parę pięknych samochodów. Najpiękniejsza to była Skoda. <laughs> Wersja super sportowa. Ze spoilerem.
A, tak, tak, taka <laughs> sko- była taka Skoda Octavia bardzo, bardzo sportowa. Czeski Vin Diesel z Szybkich i Wściekłych, Szybkich i Wściekłych ją tuningował.
No, po... dokładnie. Po czym, rozpo... po czym rozpoznać czeskiego nacjonalistę? <laughs> Po stuningowanej Skodzie.
Tak, super Skoda, super Octavia, czy jaki, jaki.
<laughs> I napisach super Skoda. A najlepsze, co mi się najbardziej podobało w tej Skodzie, to że miał, przy... miał taką tabliczkę, taką niby rejestracyjną za, za, za szybą z napisem diabeł, a na lusterku wisiały dwa różańce.
No tak, i du- dudek na ten, dudek na masce. <laughs> Nie, ten, ten znak Skody.
<laughs> Tak, taki na, na pół metra szeroki. Ale też były tam jakieś retro autka dzisiaj.
Ale były, były, no ale jeżdżą sobie tam po, po wioskach, sobie jeżdżą takimi.
No, to standardzik.
Była też taka fajna Skoda z tym silnikiem z tyłu, też ją widziałem, no ale takie, no stare auta, nie? Fajne. Ale coś, co mnie właśnie zaci- mega zaciekawiło, no to, to kurczę, tutaj każda knajpa to są tylko, oni tylko reklamują z zewnątrz, tylko można kupić piwo. W sensie nie reklamują, że a zupę mamy, a tam jakieś dania włoskie, a,
Kto tam, Janusz, zupą się będzie przejmował? Piwo!
a że tam...
<laughs> Ale, ale widziałeś kogoś tam jedzącego zupę?
A w ogóle jakby pomyśleć, że no w Polsce byś jechał, to byś miał sklep sushi, nie?
<laughs> Oprócz nas?
Tutaj gdzieś byłby jakiś ramen, tutaj jakaś pizza, tutaj właśnie burgery jakieś czy coś tam.
No, jeden burger był na tej wiosce.
No, a tutaj tylko piwo, <laughs> tutaj tylko e, jakiś...
I to piwo się leje, kurczę, hektolitrami. Rower... Tam z kola zsiada cyklista i od razu co? Piwo.
No właśnie, przy drodze, przy drodze, knajpa przy drodze i ledwo co widać i jest tylko baner, na, na banerze piwo.
Dwa piwa, prosim.
Tak nie wiem, co, ktoś jedzie autem i tak schodzi z tego auta i idzie na piwo tam i sobie potem jedzie dalej.
Nie no, cyklista z kola.
No, także to, to piwo to jest fenomenalne, że po prostu ono jest dostępne lep- bardziej niż po prostu, nie wiem, no niż jedzenie w sumie.
<laughs> Niż woda.
Niż woda, tak, tak.
Łatwiej zatankować piwo niż wodę, bo są takie knajpy, gdzie można kupić piwo, a nie ma toalety. Na przykład to z koniami. Tam nie było toalety żadnej.
No nie było, nie było.
No.
W całym ośrodku pewnie gdzieś był, ale to... No ale to nie, może te koniary nie sikają. Może, <laughs> może nie, może jakoś inaczej to robią. No, kto to wie.
Może gdzieś indziej było po prostu. No. Aha, no jeszcze, no bo już, już jakby zbliżając się do końca naszego podcastu, nagrania, bo już jest osiem minut, ale się rozgadaliśmy. E, to jeszcze możemy powiedzieć o ostatnim odcinku dzisiaj. Z Kijowa, który jechaliśmy. Świetna ścieżka rowerowa. Pięknie, równiutko, można było się rozpędzić. E, sarny biegające, gęsi z takimi małymi gąskami. Gąski, gąski do domu i tak wszystkie idą jedna za drugiej.
Mhm.
Bo, bóbr, który wbiegał do wody, <laughs> żeby popływać.
Tak, tak.
Nigdy czegoś takiego nie widziałem. I co jeszcze? Sarenki oczywiście, zają- zające wielkości psa, bażanty, no, z kolorowym takim.
Bażanty. Bażanty były takie duże. Dużo kury z takim tym. <laughs> No, pypkiem.
<laughs> Albo bez, jak samiczki. A to koguty z takim kolorowym. A no i dzisiaj jakiś świetny nocleg złapaliśmy. Znaczy zobaczymy rano, jak przeżyjemy. <laughs> ale, ale znaleźliśmy taki nocleg, że to jest taka wiatka, chyba mm, myśliwska jakaś, czy coś w tym stylu.
No taka, no jak działka, mała działka, tuż pod lasem. Yy,
Stoły, toaleta, ogromny piec do wędzenia, ambona obok, żeby nie trzeba było daleko chodzić, polując na te bażanty, zające i jelenie.
no. Przed chatką są, jest pięć stołów o bardzo takiej du, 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 dużej długości, spokojnie pomieszcząca całą rodzinę, czy jakieś czterdzieści osób, czy pięćdziesiąt.
Cały zastęp strażaków po pi- z piwem.
No spokojnie. I wszystko jest zagrabione, trawa skoszona, liście zebrane.
E, wygląda tutaj bardzo, jest na pewno czysto, schludnie. No i nie będzie ciągnęło nas od wiatru ani zimno od podłogi, bo śpimy na takim zagajniku.
No.
Więc będzie, będzie cieplutko.
Więc może być fajnie. Więc tak, my już kończymy, bo na naszym zegarku jest godzina dwudziesta pierwsza siedem. Eee, nie wiem, co się mówi na koniec. Ahoj? Też można ahoj.
No chuj to chyba. No chuj.
Ach, ahoj.